Cześć! Dzisiaj pokażę Wam trzy nowe modele. No i sobie trochę je zrecenzuję i oczywiście odpakuję. Tak się wszystko prezentuje i bierzemy się za odpakowywanie. Dużo milicji, no bo jak widać U A Z milicja. No i oczywiście buchanka. U A Z cztery pięć dwa. A tutaj jest Trabant sześćset jeden kombi, ale to nie jest zwykłe kombi, to jest kombi z namiotem. Model tak się prezentuje. No, no jest parę wad. Pierwsza wada to tutaj lusterko odstaje, bo widzę, że nie jest od kompletu, ale nieważne. Tu trochę tą kalkomanię milicja widać, ale to tam, to tam taki drobny szczegół. Model jest bardzo fajnie wykonany. No, no i no. Ma też rejestrację, że tu ostrość nie chce się złapać. Mm, dobra, nie. Tu piszę M O W dziewięć trzy osiem dziewięć. No, taki drobny szczegół, ale fajny. No, powiem tak. Model jest bardzo ładnie wykonany. Jest tutaj takie coś, do czego mógł się, mógłbym się przyczepić, to jest odstający ten kogut, ale to tak jest, no, milimetr. No, model bardzo fajnie wygląda. Wnętrze też jest fajne, no. No i został ostatni model. Ostatni model nawet z podkładką.
Wnętrze jest pomalowane, bo jakby ktoś nie wiedział, to nie jest DeAgostini, tylko klamka to się tam też jest pomalowana. No, bo to nie jest DeAgostini, tylko Atlas. No i tyle w temacie. Ale no, podkładka ma napis Trabant sześćset jeden Universal Mit. Dalej nie przeczytam, bo nie umiem zbytnio angielskiego. No tutaj chyba widać. Ostrość, ostrość, ostrość. No widać. No i teraz odkręcimy. Oczywiście jest trójkątna śruba. No. A propos tych śrubek, ostatnio zakupiłem trójkątny śrubokręt, żeby się już nie męczyć, otwieram tym płaskim śrubokrętem. Jednak ten był za duży, to mam też jeszcze drugiego, mniejszego. No. Jak ktoś myśli nad zakupem takiego śrubokręta, no to właśnie ja bym polecił, bo no jest bardzo ułatwia. A Trabant wygląda bardzo fajnie. Rejestracja jest, ale do, do napisania jakby. No, z tyłu jest oczywiście tak samo. Fajna kalkomania D D R. Wydech też jest. I napis Editions Adl-, Ad-, Editions Atlas Collection. I tutaj jest napisane jeden do czterdziestu trzech Made in Pyrycy. Trabant sześćset jeden Limousine. No i no, tak naprawdę zwykłe kombi z pomalowanym wnętrzem. No tylko że ten namiot robi robotę. No.
Mm, o, złapało. Tu złapię rejestrację. Złapało. No tu nie ma rejestracji. A jak mam porównywać y, Trabanta na przykład z tym, y, tym ułazem, to no bo wiadomo, to jest auto, to jest auto, to jest bus. No, no i szczerze mówiąc, jak tak patrzę na tego ułaza, to on jest bardzo duży. Po, popatrzcie na różnicę. No wiadomo, może to jest Trabant, ale no szerokość też jest szerszy. No, trochę dłuższy. No, ale najważniejsze to no, bardzo wysoki jest. No, cześć. Trzeba to jeszcze posprzątać. No tak.